Frankowicze z przytupem weszli w nowy 2024 rok po tym, gdy Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wydał w grudniu ubiegłego roku kolejne niezwykle korzystne dla kredytobiorców wyroki w sprawach frankowych. Jakie wyzwania niesie za sobą 2024 rok? O tym opowiem w dzisiejszym nagraniu. 2024 rok niewątpliwie będzie stał pod znakiem przedawnienia. Przedawnienia w sprawach frankowych. I to zarówno przedawnienia roszczeń frankowiczów, jak i przedawnienia roszczeń banków. Bo to banki przede wszystkim w tym momencie drżą o to, czy ich roszczenia o zwrot wypłaconego kapitału kredytu nie są przedawnione. W tym zakresie na początku tego roku Sąd Apelacyjny w Warszawie zwrócił się z pytaniem prejudycjalnym do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z pytaniem o to, czy nieuwzględnianie przedawnienia roszczeń banków z uwagi na względy słuszności nie narusza dyrektywy chroniącej konsumentów. Na to pytanie prawdopodobnie będziemy musieli poczekać przynajmniej do końca tego roku, jeśli nie do następnego. Natomiast wiadomo już teraz, że to ryzyko, czyli ryzyko przedawnienia roszczeń banków o zwrot kapitału kredytu, skłania banki do tego, ażeby oferować frankowiczom coraz to lepsze ugody. Inną kwestią, z którą będziemy walczyć i mierzyć się w tym roku, jest to, czy kredyty walutowe, w których kredyty były wypłacane bezpośrednio w walucie, bądź kredytobiorcy mieli możliwość spłaty i spłacali kredyty bezpośrednio w walutach, będą mogły być unieważniane. Aktualnie istnieje w tym zakresie spora jeszcze rozbieżność w orzecznictwie. Niektóre sądy uznają takie umowy za nieważne, inne zaś uważają takie kredyty za typowo walutowe i nie dostrzegają ani niedozwolonego charakteru postanowień zawartych w tych umowach, ani nie widzą nieważności na podstawie jakichś innych względów i takie sprawy kredytobiorcy czasami jeszcze przegrywają. Ostatnią, trzecią, myślę, kluczową kwestią, z którą będziemy się mierzyć w 2024 roku, jest kwestia umów frankowych zawieranych przez przedsiębiorców. Coraz częściej słyszymy o tym, że sądy gospodarcze, zwłaszcza Sąd Gospodarczy w Warszawie, stwierdza nieważność umów zawieranych przez frankowiczów przedsiębiorców z bankami. Niewątpliwie trend ten coraz bardziej wskazuje na to, że sądy dostrzegają wadliwość umów zawieranych przez przedsiębiorców. Natomiast czy taka linia orzecznicza stanie się dominująca i przedsiębiorcy frankowicze będą mogli tak samo liczyć na liczne unieważnienia ich umów, co konsumenci? No, na to pytanie przyniesie nam odpowiedź być może właśnie już ten rok i najbliższe miesiące. Także 2024 rok na pewno dostarczy nam jeszcze wiele wrażeń i sensacji w sprawach frankowych. Dziękuję.